Hej, cześć, siemano, witajcie, jestem Tomcik111 i jak widzicie, zmieniłem trochę perspektywę, jestem u mnie w ogrodzie, tak, jestem w ogrodzie i co bym chciał na początku wam powiedzieć, że na tym kanale będzie daily do końca roku, bo nie wiem, czy wam o tym mówiłem, czy nie. Znaczy mówiłem wam w tamtym odcinku, który był dzisiaj, parę godzin w tył, 4 czy parę, ale powiem wam, że będzie daily do końca roku, do 2022. Nie wiem, będą się pojawiały po 3-4 odcinki dziennie, może i trochę więcej. I co bym chciał jeszcze powiedzieć wam, że zrobiliście bardzo dobrą robotę jak na pierwszy odcinek, że mam już tam, nie wiem, 14 subów chyba, czy nie wiem, nie patrzyłem niedawno. Znaczy patrzyłem niedawno, ale już nie pamiętam. I co bym chciał wam opowiedzieć, patrzcie, to jest mój kotek. Przywitaj się, kocie. To jest mój kot. Jeżeli go widzicie, tutaj o sobie leży w trawce. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo na 100 subskrypcji, jak mi na tamtym koncie już było, ale na tym koncie jak będzie 100 subskrypcji, to robię live'a. Jak wbijecie na wakacjach, to robię live'a 24 godziny. Live'a i po prostu łapka, subskrypcja, dzwoneczek. I wbijajcie do mojego Instagrama, Tomcik111, będziecie mieli też podane. Tu o. I tyle z informacji. Live'y będą codziennie, odcinki prawdopodobnie też, a jak nie będzie odcinka, to będzie live. A jak live'a nie będzie, to będzie odcinek. Taka wiecie, zamianka. A ja się kręcę po chacie właśnie. Koło chaty w zasadzie i po prostu wiecie co robić. Subskrybować, dzwoneczek, lajkować, subskrybować i życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia do kolejnego odcinka live'a. Heja!